Po małych problemach technicznych witamy z powrotem. Jak już wspominaliśmy wcześniej, warunki są bojowe, także no niestety tak, kamera z nami nie wytrzymała, my ledwo ze sobą <laughs> wytrzymujemy.
Kamera padła. Ja nie wytrzymuję.
Tak, także
Dru- jedziemy z drugą ligą.
pierwszą ligę nam się udało omówić.
Tak.
E, Jedziemy z drugą ligą. E, Pierwsze spotkanie drugoligowe tego dnia, Tufi Team Dream Volley. Wynik zawodów trzy zero, dwadzieścia jeden czternaście, dwadzieścia jeden siedemnaście, dwadzieścia jeden siedemnaście. M V P spotkania.
Piotr Watus.
Wiadomo, Piotr Watus piętnaście punktów, czternaście ataków, jeden blok. Maciej, z tego co widziałam, to przyglądałeś się.
Tak, tak, tak.
<laughs> Śledziłeś spotkanie.
No bo czekaliśmy, czekaliśmy, po, po tym meczu graliśmy na tym boisku. Tak, tak, śledziłem sp- spotkanie, a w ogóle to e, nikt nie trafił typów, bo ja typowałem dwa jeden dla Tufi. A wy?
No, Dream Volley.
No ale też, ale nie, tak szczerze, to nie, spodziewa, spodziewa, nie spodziewałem się takiego wyniku, nie? Po Dream Volley.
Nie no, w ogóle trzy zero w tym meczu, naprawdę szok.
Tym bardziej, że Dream Volley ostatnio bardzo dobra forma, no.
Bardzo dobra forma, nie?
Ale...
Także no, no zaskoczenie. Ym, ale to, bo z tego co wiem, to nie widziałeś całego spotkania, ale końcówkę oglądałeś? Jak to tam wyglądało?
No właśnie końcówka, końcówkę trzeciego seta nie, bo się rozgrzewałem, ale wiem, że na początku trzeciego seta Dream Volley prowadził chyba dziesięć osiem czy czternaście, dwanaście, tam dwoma, trzema punktami.
Mhm. Mhm.
I odszedłem i wróciłem i Tufi wygrał seta, także, także wygrali trzy zero. Ważne trzy punkty dla nich, nie? W kontekście tam walki o, o, o pudło, bo się jeszcze liczą.
Mhm.
No i co jeszcze o tym meczu? No nie wiem.
No z kolei nieciekawie dla właśnie dla Dream Volley, gdzie ostatnio nabrali e, wiatru w żagle i
No. A Dream chyba w pierwszej czwórce w tabeli był, nie? Z tego, co mi się wydaje.
mm, wiesz co, nie wiem jak było przed tym, bo e, tabelę mieliśmy dość dawno oglądane.
<laughs> Warunki bojowe.
<laughs> Majóweczka i w ogóle.
Tak jest.
E, także no, no ciężko mi jest powiedzieć na ten moment, na którym byli miejscu. No możemy sobie zobaczyć, na którym są teraz ewentualnie. Nie wiem, czy tam sprawdzasz to. E, jeszcze tam z tymi telefonami to tak.
Mm, już ci mówię. Tufi jest na czwartym i ma mecz mniej niż Dream Volley, który jest y, pozycję wyżej i ma jeden punkt więcej.
Mhm. Na trzecim. Mhm.
Więc to był bardzo ważny mecz, jakby nie patrzeć dla Dream, dla Dreamu.
Mhm. No, wiesz, może się...
W kontekście walki o pudło.
Tak, może się okazać, że tym meczem sobie zaprzepaszczą szanse medalowe. Też nie wiem, czy drużyna ma aspiracje powrotu do pierwszej ligi, czy gdzieś, wiesz, może sami sobie nogę podłożyli.
Nie no, myślę... My, ale mówisz o Tufi czy o Dreamie?
<laughs> O Dreamie.
O Dreamie? No myślę, że mają.
Bo Tufi myślę, że ma.
Ale wiesz, ka- każdej drużynie się zdarza jakiś taki mecz raz w sezonie cięższy, taki słabszy.
Mhm. No tak, tylko tutaj było właśnie z tym rywalem jakby bezpośrednio sąsiadującym w tabeli, co myślę, że właśnie, że w kontekście wyniku boli o, troszkę bardziej.
Bezpośrednim. No tak, no ale strata trzech punktów to...
Um, coś jeszcze na temat tego spotkania?
No to chyba wszystko, nie, to chyba wszystko.
Tak, jeszcze mieliśmy w dniu dzisiejszym jedno spotkanie drugoligowe. Um, tutaj mam już Best Boys Bloom Flota Toyota Team. Wynik zawodów zero trzy, trzynaście dwadzieścia jeden, piętnaście dwadzieścia jeden, sześć dwadzieścia jeden. M V P spotkania Vlad Bondar, który zdobył trzy, nie, przepraszam, sześć punktów, dwa ataki, jeden blok i trzy asy serwisowe.
Sześć punktów. To nie jest, to nie jest rozgrywające?
Jest, jest.
Mhm.
Także, ale z tego co widziałam, akurat te jego dwa ataki widziałam, jedna kiwka, no po prostu perfekt.
No tak myślałem. Mhm.
Nie, ja się nie spodziewałam, nie wiem, czy on się spodziewał w ogóle, że tak potrafi, bo nie jest to jeden z najwyższych zawodników, e, jeśli chodzi o, o ligę, także no naprawdę umiejętności kiwania dzisiaj pokazał świetne, no a jeszcze tam sobie jakąś piłkę po prostu drugą zaatakował.
Aha. Mhm. Tego, tego meczu, tego meczu też nie widziałem. Końcówkę widziałem trzeciego seta, bo równolegle graliśmy mecz.
To akurat to, co najciekawsze, wiesz?
Nie. I, I to był ten set, który Flota był do sześciu.
Był do sześciu.
I przy stanie pamiętam, co siedziałaś chyba obok mnie na boisku środkowym. Była taka akcja, gdzie Best Boys przebiło piłkę i tak e, Paweł Ślin chyba się e, chyba zdenerwował na swojego kolegę, bo zabrał mu piłkę w obronie.
Mhm. Co zaczął? Mhm.
I tak, e, bo ja pierw zobaczyłem tą akcję i później spojrzałem na wynik. I to pokazuje, jak Flota, wiesz, podchodzi do takich szczegółów, nawet przy wyniku tam chyba było dziewiętnaście pięć, coś takiego.
Tak, ale ta reakcja była taka, no...
Wszyscy tak na sali się dziwnie spojrzeli, nie?
A obok siedział jeszcze Mateusz Bania, rozgrywający Floty dwójki i mówi, dobrze, że nikt nie rozumie. <laughs> No, Paweł nie po polsku tam się wyładowywał.
Ja myślę, że ja myślę, ja myślę, ja myślę, że tam takie dwa słowa to każdy zrozumiał.
Więc, <laughs> no tak, zdecydowanie, ale, ale gdzieś tam leciały jeszcze inne, ale on tak do, dość długo, nie, wypowiedział ze trzydzieści wyrazów, także no, a tak jak mówisz, gdzieś ta walka naprawdę zacięta mimo wyniku.
<laughs> No właśnie. No właśnie. Tak, a no co do tego meczu, to, to, to spodziewany wynik siłą rzeczy.
Tak, no tutaj akurat spodziewany, ale powiem szczerze, że nie spodziewałam się, no, że Best Boys nie wyjdzie z dychy. Chociaż to trzeci set, który w ich wykonaniu zwykle jest najsłabszy.
No taki na stojąco już był trochę, nie?
Mhm. Oni zresztą też przed wejściem, jak rozmawiali, bo tą chwilę z nimi rozmawiałam, to tak, no, co my dzisiaj tak późno gramy, wiesz, no już panowie do spania w ogóle, nie?
A po majówce, po majówce, tak.
O, tam muszą rano wstać, a to coś tam, także no, Jakby bez przekonania było już przed, no ale tak jak mówisz, wynik w sumie dość spodziewany, także tutaj zaskoczeni za bardzo nie jesteśmy.
No tak, to lecimy z tabelą, nie?
Tak, tabela druga liga, pierwsze miejsce Flota Toyota Team dwadzieścia punktów.
Osiem meczów. Też zwracaj na to uwagę, bo
No, ale bo to, no okej, no osiem spotkań rozegranych, M P S Volley siedem spotkań, osiemnaście punktów, trzecie miejsce Dream Volley osiem meczów i szesnaście punktów. Ważne jeszcze, stawkę zamyka Axis z dorobkiem czterech punktów.
czterech punktów.
E, Okej.
I takim oto sposobem lecimy.
Przechodzimy do trzeciej ligi. Jak styl życia, tak?
Trzecia liga styl życia. Tak, to, to twoje powiedzenie, nie?
To, to Mateusza powiedzenie.
Bo Mateusza powiedzenie?
Ja nigdy tego nie mówię.
Ale on, on często tak, on często wmawia, nie?
Ja nigdy tego nie... O, bo on mnie e, prowokuje, ale ja nigdy tego nie mówię.
<laughs> Tak. A to mnie, a mnie też parę razy tam.
Ciebie też? Tak. A, no widzisz, myślałam, że jestem wyjątkowa.
Tak, tak. A wiesz, no dobra.
<laughs>
Lecimy z...
E, tak, bo ja jeszcze sobie, wiesz, przewijam, bo niestety na tych telefonach to e, drużyna A, od tego zaczniemy.
No drużyna.
<clears throat> Dobra, w dniu dzisiejszym odbyło się spotkanie drużyna A kontra Flota Toyota Team dwa. Wynik zawodów zero trzy, trzynaście dwadzieścia jeden, dwanaście dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy. M V P tego spotkania Mateusz Jaguś. Już mówię ile punktów, bo tutaj mi się trzynaście punktów i wszystkie, wszystkie zdobyte z ataku.
trzynaście. I trzynaście atakiem. Tak jest.
Co do tego spotkania, tak, e, częściowo, no bo ja tak, wiesz, krążyłam po boiskach, no bo dzisiaj byłam Mateuszem, no to mogłam w sumie na, na początku powiedzieć w sprawach organizacyjnych, że jakby coś, to skargi nie do Mateusza, tylko do mnie.
Co? Właśnie, widziałaś trzeci set? No tak, wiadomo.
<laughs> Wszelkie jakieś tam.
No tak, no i co tam się stało?
E, no właśnie ciężko powiedzieć, bo e, jeśli chodzi o pierwszy i drugi set, no to Flota miała kontrolę po prostu od pierwszej piłki do ostatniej praktycznie. I te wyniki no też były takie, że widać było, że to jest zdecydowana wygrana. I nie wiem, co tam się wydarzyło, ale yy, mieliśmy no właśnie tego seta granego na przewagi i drużyna A była bardzo blisko, żeby w ogóle tutaj ugrać yy, sobie punkcik. Yy, przeważyły jakieś tam po prostu, no wiesz, dwie akcje w końcówce.
A zauważ, że drużyna A, z tego co tak kojarzę, to trzecie sety ma najlepsze.
A w sumie...
Bo z nami, bo z nami też miała do dziewiętnastu, nie?
W sumie, w sumie coś jest w tym, co mówisz, bo ja w ogóle, jak jakoś, jeśli chodzi o protokół, to mm, nie udaje mi się za bardzo trafiać na ich mecze. Pierwszy mecz, na którym siedziałam, gdzie jeszcze postawiłam, że oni ugrają seta, nie pamiętam z kim oni grali, chyba w ogóle z jakimiś tam aktywnymi czy coś takiego.
Z Kraftwerą? Mhm.
E, I właśnie
Z aktywnymi mieli ugrać seta. Widać, lubisz aktywnych bardzo.
jak dzisiaj stawiałam na nich, ale to sobie jeszcze przejdziemy.
No właśnie.
E, ale właśnie tam jeden z zawodników drużyny A e, tak gdzieś na fali w tym trzecim secie zaczął krzyczeć: dawać ten set dla pani Agnieszki. A ja tak w ogóle... Aha, bo ja postawiłam na nich seta, w ogóle, bo ja zawsze wysyłam te typy i potem nie pamiętam, mam pamięć kurzą niestety.
A.
E, także, ale i oni tak się właśnie, wiesz, jeszcze nakręcili, że to dla mnie, ja siedziałam na tym protokole i faktycznie wygrali. Tak się czułam matką tego sukcesu, słuchaj.
No i widzisz. A no widzisz.
No, no to jeśli chodzi o to spotkanie, no to co tu jeszcze można dodać? No na pewno nie, nie spodziewałam się ja, nie wiem jak ty, no ale raczej chyba wszyscy typowaliśmy takie zdecydowane trzy zero dla Floty, więc tak, ale właśnie jeśli chodzi o, o to, jak się drużyna zaprezentowała w tym trzecim secie, no to naprawdę, <clears throat> naprawdę było co oglądać i e, no i mówię, ja, ja byłam zaskoczona, że jeszcze po tych dwóch nieudanych im się udało, ale być może jest tak, jak mówisz, że gdzieś się długo rozkręcają po prostu i te, te trzecie sety są lepsze w ich wykonaniu.
Wynik spodziewany, trzeci set nie. No. Mhm. Tak.
E, tak, o, te, o tej samej e, godzinie na sąsiednim boisku,
Lecimy dalej, bo nas wyniosą. Na boisku numer dwa.
na boisku nawet numer dwa, E, tak, tutaj, że tak powiem, mecz, mecz sezonu można <laughs> powiedzieć, jak się śmialiśmy.
Tak. Czemu mecz sezonu?
No to wiesz, czyli aktywni.
Śmialiśmy? Nie mieszaj mnie do tego.
No nie, ja mówię, że się z aktywnymi śmiałam tam, że Mateusz wiedział, kiedy go ma nie być <laughs> i w ogóle.
A, no. Aha, że no tak.
Także no. E, spotkanie, czyli Amigos Aktywni Gdańsk, czyli starych znajomych można powiedzieć. Wynik zawodów dwa jeden, dwadzieścia jeden jedenaście, dwadzieścia jeden siedemnaście, siedemnaście dwadzieścia jeden. M V P spotkania Piotr Kochanowski, jedenaście punktów, dziesięć ataków, jeden blok. No i co tutaj się działo w ogóle w tym meczu?
Ja oglądałem pierwsze dwa sety i mogę powiedzieć, że aktywni słabo grali. Przez pierwsze... Pierwszy set to w ogóle bardzo...
O, czy, czy oni w ogóle grali?
Pierwszy set to w ogóle bardzo słabo grali, bo tam był chyba moment, gdzie było dziewiętnaście siedem albo osiem.
dwadzieścia osiem chyba było dla... dwadzieścia osiem było chyba dla Chili w tym pierwszym secie.
Tak, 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 tak.
Ja spojrzałam na to i mówię, dobra, idę tam na inne boisko.
I, i, i w drugim secie już zaczęło się trochę aktywniej, zaczęli się rozkręcać, czyli grało cały czas swoje. A trzeciego seta nie widziałem. To musisz uzupełnić trzeci set.
<laughs> No, jeśli chodzi o, o trzeciego seta, według moich informacji też, jakby to, co się działo tam w pierwszym, drugim, trzecim secie, no to a Marcin Nowicki mnie uświadomił, że tam połowa drużyny to gdzieś stała w korku na obwodnicy, że oni w ogóle mieli w czwórkę zacząć, tak nie było, ale, ale tak, bo ławka podobno dojechała gdzieś pod sam koniec, także nie wiem, czy też nie śledziłam tego, jakie były zmiany.
Ale ich było, oni mieli nawet ławkę chyba na, na samym początku meczu. A wiesz, nie zwróciłem, nawet nie zwróciłem uwagi.
No właśnie ja też nie zwróciłam za bardzo uwagi, kto by tam zwracał uwagę na aktywnych, nie? <laughs>
Ty to powiedziałaś.
Ja, bo ja bardzo ich lubię i oni wiedzą, że ja żartuję.
<laughs> Tak. Widziałem, że w pierwszym secie, w pierwszym albo w trzecim, nie pamiętam. Artur tak Kurkowski się bardzo wkurzył na kogoś, że nie podbił piłki takiej dość prostej. Pierwszy raz widziałem, pierwszy raz widziałem Artura wkurzonego.
Ciekawe na kogo? Tak?
No.
No to ty mało jeszcze widziałeś.
No widzisz. Zawsze, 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 zawsze mi się wydawał takim spokojnym facetem.
<laughs> Jesteś od pierwszego sezonu, a Kurkowskiego wkurzonego nie widziałeś. No nie, o nie, on jest oazą spokoju, on się nie daje prowokować, ale to wiesz jak to, tacy są najgorsi, jak już się denerwują, także.
Mhm. No tak.
No tutaj ten pierwszy set, no to myślę, że aktywni woleliby zapomnieć. Dobrze, że im się udało wyjść z dychy, tak, to tak jakby możemy nazwać sukcesem w tym momencie, bo tak, no bo jak z taką grą, no myślę, że nie mogli liczyć na wiele więcej.
No jak to nazywasz sukcesem? Ale to bardziej Chili im dało wyjść z dychy, bo się trochę popsuły, popsuli trochę akcji pod koniec seta.
Tak, czyli się... Mhm. Ale co jak co, czyli się naprawdę bardzo fajnie zaprezentowało i ja myślałam, że tam będzie spokojnie już trzy zero dla Chili, dlatego też jestem, no, tutaj trochę...
Też pierwsze dwa sety Chili super zagrało, naprawdę. Jak nie Chili.
<laughs> Nie no, gdzie tam?
<laughs> Nie, no żartuję, przecież moje...
Mam koszulkę, ja muszę zawsze być fanką.
Ja, ja, ja nie, ja miałem koszulkę? Grałem? Nie, nie miałem koszulki. Ja grałem.
Nie masz koszulki Chili?
Nie mam.
A no, ja nie grałam, bo mam.
Nie miałem przecież. No widzisz.
No, wiesz co, Maciej.
Tak traktują kolegów z drużyny, a jakieś protokolantki.
Nie no, tak się dajesz, tak się dajesz traktować po prostu, no.
<laughs> Jakieś...
Bo ja mam atuty, których ty nie posiadasz, że tak powiem.
No dobra.
Ale to już bez wnikania w szczegóły.
Ej, <laughs> ta godzina nie służy magazynom. <laughs> Nie.
Oczywiście, że nie. Słuchajcie, zbliżamy się do północy, e, także lecimy z ostatnim spotkaniem trzecioligowym, na które tu widzę już Maciej e, zaciera łapki.
Nie. Nie, tak. Lecimy z kolejnym meczem, tak jest. Nie zacieram.
Będzie miał co opowiadać e, wnukom. <laughs> Być może. Spotkanie T G D Port Gdańsk, wynik zawodów trzy zero, dwadzieścia jeden dziewiętnaście, dwadzieścia jeden piętnaście, dwadzieścia jeden szesnaście. Któż był M V P? Trzymający ostatnio w sumie bardzo wysoki poziom Kacper Goszczyński.
Kacper ostatnio koncert.
Tak, bo no już gdzieś tam chwaliliśmy tego gracza z Mateuszem na poprzednich magazynach, o, magazynach od kilku tygodni. Um, Kacper zdobył piętnaście punktów, dziesięć ataków i aż pięć asów serwisowych. Ja się nagadałam, Maciej.
No Kacper, Kacper, Kacper ostatnio to druga młodość. Naprawdę. No tak, no tak.
A była ta pierwsza?
No, no była chyba, no była, jakaś była.
<laughs> Oby, by, oby była, oby była.
Nie no, Kacper z, z, ostatnio super gra, także, także widać nawet po, po, po tym wyniku jego, no bo piętnaście punktów to piętnaście punktów, to jest konkretny wynik. Co do samego meczu, to tak e, Port chyba grał w szóstkę, bo nie zwróciłem uwagi. Chyba tak. Zobaczmy, czy tu jest. Tak, w szóstkę. Też się nie, bo rozmawiałem z Arkadiuszem Sojko po meczu, to mówił, że też Nie zjechali po weekendzie wszyscy, tam jakieś prywatne sprawy, Denisa nie było, także też mieli, nie mieli całego składu.
Mhm. Denisa nie było.
U nas akurat byli wszyscy, o dziwo. Wszyscy, którzy mogli być, wszyscy byli. I uwaga, wszyscy zagrali.
Słabo imprezujecie.
Wszyscy zagrali, tak.
Tak?
Zmiany były takie, zmiany były hokejowe takie, że ja przede wszystkim, ja nie wiedziałem, przy kim stoję nawet w pewnej chwili.
A, no proszę. A widziałam w sumie jakieś podwójne tam były, coś tam. No,
Co do samego meczu, Port w pierwszym secie grał porządnie, musieliśmy się trochę sprężyć, były trochę ciężary pod koniec, bo prowadziliśmy chyba dwadzieścia siedemnaście i do, dogonili nas do dwadzieścia dziewiętnaście i żeśmy skończyli na dwadzieścia jeden dziewiętnaście, no ale później już drugi, trzeci set to Port tak im dłużej mecz trwał, to gaz.
no to dobrze, że się nie pogubiliście. Mhm.
Troszkę tak jak mówi, tak jak widać, Kacper na zagrywce zrobił różnicę.
Ale tam jeszcze chyba y, y, Gajewski, y, widziałam, że tak miał długie, nie wiem czy miał asy, ale y, zwróciłam uwagę, że właśnie miał takie serie, nie?
No ogólnie dziewięć, ogólnie, tak miał, ogólnie dziewięć asów żeśmy ukuli w...
Przy których, w sensie przy jego zagrywce zdobywaliście dość sporą liczbę punktów, z tego co widziałam także.
Tak, tak, tak. No on dwa, on dwa asy, no. Tak, tak. On, on dwa asy, on dwa asy i no dziewięć asów. Ogólnie my ostatnio jako T G D gramy z meczu na mecz coraz lepiej, co, co mnie cieszy, no ale te najcięższe mecze jeszcze przed nami, nie?
A między innymi z kim? Tak z góry tabeli macie?
Bayer, B L.
Mhm. Mhm. A z Old Boysami graliście już?
Mm. Mhm. Graliśmy, tak, tak.
Okej, no to, to będzie się, będzie się jeszcze działo.
No będą ciekawe mecze.
Coś jeszcze masz do dodania na temat spotkania? Czy co, y, można powiedzieć, że trochę zagrywka, y, czy nie aż, nie aż tak w takim stopniu?
Nie. Ustawiła mecz? No, pomo- pomogła, na pewno pomogła, ale aż w takim stopniu, że ustawiła mecz, to nie.
Mhm.
Ogólnie zagrywka i Kacper.
Zagrywka i Kacper.
Ka- nie, Kacper i Kacper, tak, to już lepiej brzmi, ale ogólnie tak czysto siatkarsko to jakoś, jakoś lepiej żeśmy wyglądali niż na przykład w pierwszym meczu z Husarią, nie?
<laughs> To już lepiej brzmi. <laughs> Okej. Mhm. No, myślę, że to nie było jakieś trudne do, do pobicia, żeby się prezentować lepiej.
<laughs> Nie było trudne, nie, nie, nie. Ale nie, tak jak, tak jak ci mówię, że
Albo sezon temu w pierwszym meczu ze Speednetem dwa. Na przykład.
no, dwa jeden też było, no, no, no.
No. <laughs> Czyli forma rośnie, także za-, zacieracie rączki tam na...
Tak. Tak jest.
Szykujecie się na podium. No to okej.
Tak jest. Nie, no.
Okay. Tak, ale widzisz, zobacz jak cię...
Nie, nie, tak, tak Mateusz, a ty jak Mateusz, nie? To Mateusz, ale Mateusz też, ale Mateusz też, że coś tam, że nie no, przecież będziecie chcieli awansować.
<laughs> Ale potwierdziłeś, nagrało się.
Ja mówię, to jak awansujemy, to awansujemy, jak się uda, to się uda, jak nie, to nie. A wszyscy ten awans mi tak wpychają, wiesz.
No ale widzisz, tak... Ale tak cię zapędziłam, że powiedziałeś tak, tak.
Nie no, wiadomo, że kurde, no gramy po to, żeby być na podium, nie? No ale czy się uda, czy się nie, no czy się uda, czy się nie uda, to nie wiadomo, nie?
Gra się po to, żeby wygrać, to się... To nie, nie podlega dyskusji.
Dobra, leć z tabelą i kończymy.
Tak, tabela, trzecia liga, pierwsze miejsce Old Boys, osiem spotkań, dwadzieścia punktów, drugie miejsce B L Volley, siedem spotkań, osiemnaście punktów, jest tu też ciekawie. Trzecie miejsce T G D, osiem spotkań, również osiemnaście punktów. Stawkę zamyka drużyna A, Z dorobkiem jeden punkt.
Jednym punktem.
O, to ten właśnie, który ja obstawiłam.
To jest ten dla pani Agnieszki.
Ten dla pani Agnieszki.
<laughs> Tak jest.
I tym miłym akcentem myślę, że możemy zakończyć.
Jedźmy do domu, tak.
Tak, e, zdążyliśmy nawet przed północą, jest za dziesięć, więc no, jakoś się udało.
Tak jest.
Także mam nadzieję.
Jakoś Mateusz nas nie zabije chyba. Albo zabije.
Mam nadzieję, że nie zabiję.
Wysyłasz mu magazyn do weryfikacji <laughs> przed wrzucą.
Nie, nie.
No to ryzykownie.
<laughs> Nie, już będzie obróbka, wszystko będzie miał na gotowe, także pozdrawiamy i widzimy się następnym razem.
Dobra. Dziękujemy.
Cześć.
Tak jest.